A bardzo szybkie.
Szybko, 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 bo się zamykają drzwi. Szybko, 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 szybko. Ojej, no chyba nie zdążę. Cześć, witajcie, witam was w ostatnim odcinku z Daily. A w dzisiejszym odcinku ścigamy się z tramwajem. No ale Perła, o co chodzi? Jak się ścigać z tramwajem? Kiedyś w internetach było takie wiralowe wideo, w którym jakiś typek, już nie pamiętam w jakim mieście, chyba w Paryżu, jak źle to możecie mnie poprawić w komentarzu, tu wysiadł z metra i na następnym przystanku był przed nim, że zdążył, wiecie, wejść, nie? Ja w Toruniu nie mam metra, ale mamy również coś bardzo pięknego, szybkiego i niesamowitego. Piękne toruńskie tramwaje. No jak już pewnie się domyślacie, w dzisiejszym odcinku będziemy biegać, aby wysiąść z tramwaju i na następnym przystanku zdążyć do niego wejść. Czy mi się uda? Zostańcie do końca. Ale zanim pokażę wam całą akcję i przygotowania do tego, to tutaj na moim palcu macie znaczek subskrybuj, siup, poleciał gdzieś tam za okno. No zostawcie naprawdę tą kciuka w górę, a jak ktoś nowy to ogląda, no to subik i polecam sobie ogarnąć daily, bo co jak co chyba fajnie wyszło, nie? No i wiecie, ten odcinek podzieliłem na dwa dni. Na początku musiałem znaleźć, który przystanek będzie najlepszy, a po drugie musiałem właśnie podjechać po ten przystanek, aby po pierwsze zmierzyć stoperem czas, w którym tramwaj jechał z punktu A do punktu B i jak synchronizują się światła. A teraz robimy krótkie przejście, aby pokazać wam, jakie przystanki wybrałem, no i pokazać wam wyniki ze stopera i jak tam światła się zgrały. No to przejście. Za 5 minut jest tramwaj. No i teraz chcę sprawdzić, jak to jest za dnia, ile on będzie jechał i czy światła się zgrają, bo wiecie, jak tutaj na przykład będzie zielone dla samochodów, a ja będę przeskakiwał przez tą barierkę, no to nie chcę, żeby mnie jednak coś potrąciło, nie? I tak samo jest po drugiej stronie tam. O, w ogóle policja kogoś tam złapała, nie wiem, czy to widać lekko syreny, niestety. A zapomniałem dodać, że jestem rowerem, dlatego właśnie będę mógł zobaczyć, jak działają światła tutaj i tam jednocześnie, bo szybko podjadę. No to czekamy, czekamy. Wynik, jak teraz dobrze pamiętam, to chyba około 50 sekund. No to chyba już Michał z tego pokoju do was nie wróci. Robimy ostatnie przejście. No i spójrzcie, czy mi się udało. Do jutrzejszego filmu, bo jutro będzie podsumowanie daily. A teraz macie ten wyścig z tramwajem. <laughs> Dobra, trzymajcie się. Siema, siema. Witam w moim tramwaju. Dzisiaj ścigamy się z nim. Ja tu zostanę przecież. <clears throat> Zakładaj już.
Sprawdzę na Facebooku. No bardzo szybko.
Szybko, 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 bo się zamykają drzwi. Szybko, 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 szybko.
Następny przystanek Świętopełka.
Wypierdalać.
Przystanek Świętopełka.
No kurwa, udało się.